Myślenice i T V. Wasza telewizja internetowa.
Z okazji Dnia Kobiet, który corocznie ósmego marca mamy, życzymy nieustającej, gorącej miłości wszystkim paniom, żeby ten pożar był nieugaszony i żeby jak najlepsi strażacy, którzy się tam znajdą, nie byli w stanie go nigdy ugasić.
No, drogie panie, z okazji waszego święta życzyłbym wam no, samych pięknych, miłych, słonecznych dni, uśmiechniętych. No a wiadomo, że zegarki i czas jest pojęciem względnym, żeby wam płynął jak najwolniej.
Życzymy paniom, żeby jak najmniej chorowały i wszystkiego, co, co najlepsze od pogotowia i od całej służby zdrowia.
Życzę Wam wszystkiego najlepszego, żebyście cały rok wyglądały pięknie i żeby Wasi mężczyźni również pięknie się prezentowali.
Dużo zdrowia, szczęścia, zadowolenia z wszystkich mężczyzn i dużo miłości od wszystkich i nie tylko w Dzień Kobiet, ale także w każdy dzień roku.
Wszystkim paniom życzymy pogody ducha, uśmiechu od ucha do ucha, a nade wszystko codziennej, codziennego uznania wśród panów.
W imieniu wszystkich policjantów oraz pracowników, męskiej części pracowników policji chciałbym złożyć najlepsze życzenia, jak najmniej kontroli drogowych, a jeśli już takowe będą, żeby zawsze kończyły się pouczeniami. Życzę wszystkim paniom również, żeby taki Dzień Kobiet był dla nich codziennie, żeby na co dzień były doceniane, e, szanowane e, przez mężczyzn.
Moje kochane słodkości, życzę Wam, abyście zawsze miały czas na pyszne ciasteczko i aromatyczną kawę.
Pragnę oczywiście również złożyć najlepsze życzenia wszystkim funkcjonariuszkom pracującym w naszej komendzie oraz pracowniczkom cywilnym myślenickiej jednostki.
Dzień Kobiet jest zawsze, ale dzisiejszy dzień jest szczególny. Dla wszystkich kobiet wszystkiego dobrego. Trzymajcie się, babki.
Wszystkiego najlepszego.